Siemanko, z tej strony Daniel. Jest niedziela, godzina dziewiąta i nie ma nikogo. Z grupy, ani z grupy Krav Magi, ani z grupy Sobota ósma trzydzieści. Tabliczka jest, jeszcze nikt nie zdjął. Grupy się połączyły, teraz to się wszystko nazywa Morsy Siedlce. Wczoraj był wyjazd do Siemiatycz, niestety chciałem pojechać, ale nie mogłem. Miałem ważne sprawy rodzinne. I przyjechałem dzisiaj, a dzisiaj nikogo nie ma. Wczoraj było zakończenie sezonu. No się tak ostatnio mijałem z grupą, no niestety. Dużo indywidualnie morsowałem. Także... O! Także dzisiaj znowu sam. Mam tu fajną kurtkę morsową, sobie załatwiłem. Czapkę też mam. Już dawno, od, od Darka. No, na razie zdejmę szalik. No, szalik tu bardzo niepotrzebny. Za wcześnie czapkę założyłem. No jednak, jednak, jednak nie będę zdejmował.
Pali to pali.
A, no. No, dzisiaj skromnie.
Wczoraj zakończenie było, tak?
No. A to nie, nie, nie byłem ja to w ogóle ostatnio. Odpuszczam.
Słabo.
Mnie teraz dłuższy czas nie było. Morsowałem się na żwirowni. Prywatnej. Dobra. A ja tu wchodzę powoli.
Się nie nadaje.
Jest godzina dziewiąta trzy.